No, Ty pijak, kto to przyjewał humara? Czemu tam ci wyszli? Szczerze tym wygramy mixek kurwa, czy Dziom stoi na lesku za chwilę chrapanie słychać na TS, nie? Ty Ever Ewer zajebał No. Jeba

Ewer, jesteś? No, półka wysłałem, pobudka Ty, mogliśmy my to od początku kurwa, tu, na YouTube byśmy Nie, ja, ja mam tam nagrane kawałek jaka to była pizza, ty ludzie mi gie... jak gwiazda YouTube'a. Fuck! Śpiący, zmęczony gracz A, wow, to, Po całym dniu miksów a teraz chyba na serio usnął, bo kurwa z test a nie naciska nic, nie chuj. Kurwa, co jest? Ewer <śle> <Ever> się odezwał. <śle> Matka weszła <złeś> do pokoju. Ewer, <śle> czemu poszedłeś spać? No właśnie. No, nie, nie, kurwa, żeś zaciągnął. Dobra. Kurwa. Ale no, no, pan, no. Pan, o Boże. Klawisze, o śniegu. A tu kurwa wszyscy na respie stoją i go słuchają, ja pierdolę. No, Ewer, ty zmęczony chyba jesteś, bo żeś tak zaciągnął no. taki koncert, żeś zajeb... Ewer, byłbyś gwiazdą YouTube'a. No. I nie pierdol tu na czacie. Ty, Ewer, chcesz zobaczyć tą